Pachnący ogród. Kuba szedł chodnikiem powoli powłócząc nogami. Trzymał za rękę Jasia, którego przed chwilą odebrał z przedszkola. Był bardzo zmęczony i jedyne, o czym marzył, to zaszyć się w swoim pokoju, na miękkim fotelu z kubkiem gorącego kakao. Jaś natomiast był zły i naburmuszony. Co chwila wściekle kopał pustą puszkę po napoju, złorzecząc pod nosem na kolegę, który schował jego ulubiony wóz strażacki. Chyba oboje mieliśmy dziś ciężki dzień, pomyślał Kuba i czułym gestem poklepał Jasia po plecach. Właśnie przecinali żwirową drogę, gdy Kuba wpadł na pewien pomysł. Wysypany malutkimi kamieniami trakt prowadził do gospodarstwa wuja Romana. Chłopcy postanowili zboczyć z obranej drogi i odwiedzić teren należący do wujka. To nie było takie zwykłe miejsce. Kryło w sobie wiele tajemniczych zakątków, w których wszystkie troski odpływają bardzo daleko. Tego nam trzeba, zdecydował Kuba i wraz z bratem przekroczyli próg masywnej, misternie rzeźbionej bramy. Słońce, wciąż wysoko na niebie, otulało swoim ciepłym blaskiem szklarnie, sady i zieloną łąkę. Promienie delikatnie oświetlały zabudowania i pola należące do gospodarstwa. Chłopcy czuli jego ciepło, które rozchodziło się stopniowo po całym ciele. Lekki wiatr przyjemnie chłodził ramiona i twarz. Niósł ze sobą przepiękny aromat kwitnących jabłoni. Kuba i Jaś głęboko wciągnęli powietrze przesycone słodkim zapachem kwiatów. Przez chwilę po prostu stali na miękkiej trawie i przypatrywali się wielobarwnym motylom latającym wśród owocowych drzewek. Ich skrzydła mieniły się wszystkimi kolorami tęczy. Cóż to był za spektakl? Jaś poczuł, że jego złość, którą jeszcze przed chwilą czuł tak mocno, powoli ustępuje. Zafascynowany kwiatowym widowiskiem postanowił wejść dalej w głąb ogrodu i dostrzegł migoczące w słońcu drzwi od szklarni. Gdy przekroczył jej próg, uderzył w niego kolejny, intensywny zapach. Wuj Roman hodował w tym miejscu drzewka mandarynkowe.
Ich aromatem przesycone było powietrze w całym pomieszczeniu. Owoce powoli dojrzewały i część z nich zdążyła już opaść na ziemię. Jaś wziął jeden z nich do ręki, przyjrzał się uważnie mocno pomarańczowej skórce i wciągnął głęboko do płuc zapach mandarynki. Po chwili ścisnął owoc tak, że między jego palcami popłynął świeży, mandarynkowy sok. Złapał kilka kropli językiem i uśmiechnął się szeroko. Co za wspaniały smak, pomyślał. Został tam jeszcze przez chwilę, zbierając leżące na ziemi owoce. Kuba zdecydował, że odwiedzi mały ziołowy ogródek, umieszczony zaraz obok szklarni. Zdjął buty i stąpając bosymi stopami po wilgotnej ziemi, udał się w kierunku grządek z roślinami. Pierwszy dotarł do niego zapach lawendy. Wysokie, fioletowe kwiaty falowały delikatnie na wietrze, emanując uspokajającym i odprężającym aromatem. Po chwili zapach ten zmieszał się z ostrzejszym zapachem tymianku. Jego zielone gałązki rosły tuż przy ścieżce i delikatnie muskały łydki Kuby, gdy ten podążał dalej. W powietrzu po chwili dał się wyczuć kolejny aromat, słodko-korzenny zapach rumianku. Chłopiec przystanął i głęboko odetchnął. Uczucie zmęczenia malało, a spokój rozlewał się przyjemnie po całym jego ciele. Minęła chwila, gdy Jaś podbiegł do Kuby i chwytając jego dłoń, pociągnął go w kierunku łąki. Zdjęli swoje bluzy i ułożyli się na nich w trawie niczym na kocu. Leżąc obok siebie, czuli, że odprężają się coraz bardziej. Wdychali przyjemny zapach dzikiej mięty, rosnącego nieopodal bzu i chowających się w trawie konwalii. Promienie słońca otulały ich przyjemnym ciepłem, a na błękitnym niebie przesuwały się wolno białe obłoki. Chwytali wzrokiem chmury w kształcie żółwia, wieloryba i dinozaura, by później odprowadzić je spojrzeniem aż po horyzont. Było tak przyjemnie, tak wygodnie i tak spokojnie.
Czas mijał powoli i leniwie. Słońce powoli chyliło się ku zachodowi, a powietrze stało się chłodniejsze i ostrzejsze. Powieki chłopców zaczęły nieubłaganie opadać, gdy nad nimi pojawiła się roześmiana twarz wuja Romana. Czas zaprowadzić was do łóżek, kochani, powiedział wujek, pomógł im wstać i powoli odprowadził ich w kierunku rodzinnego domu. Tam obaj ułożyli się wygodnie w swoich łóżkach, przymknęli oczy i jeszcze przez chwilę przypominali sobie piękne widoki i zapachy, którymi uraczyły ich ogród, łąka i sad. Oddychając spokojnie i miarowo, powoli zapadli w sen. Dobranoc.